Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własne słońce oraz księżyc. Do obu tych rzeczy, tak jak w poprzednim poradniku, będzie potrzebny GIMP albo jakikolwiek inny program do edycji grafik. I to by było na tyle ze wstępu, przechodzimy do poradnika. Aby zrobić własne słońce i księżyc, jak zawsze musimy utworzyć resource packa. Zaczynamy od stworzenia folderu o dowolnej nazwie. Wchodzimy w niego i tworzymy w nim folder o nazwie Assets. Jeśli chcemy, żeby nasz resource pack miał jakieś logo, wybieramy zdjęcie, nazywamy je pack, a następnie wrzucamy do folderu. Teraz musimy utworzyć nowy dokument tekstowy o nazwie pack z rozszerzeniem mcmeta. Jeśli nie widzicie rozszerzeń, wchodzicie w dowolny folder, wchodzicie w zakładkę Widok i zaznaczacie opcję rozszerzenia nazw plików. Dzięki temu wszystkie rozszerzenia będą widoczne. Teraz wchodzimy w ten plik i tutaj do wpisania będzie takie coś. To będzie w opisie. Jeśli nie chcecie, żeby wasz resource pack miał taki opis, jaki ja wybrałem, usuwacie wszystko z cytatu i wpisujecie taki opis, jaki ma mieć wasz resource pack. Następnie zapisujemy, zamykamy i wrzucamy do folderu. Teraz wchodzimy w folder Assets. Tworzymy w nim folder o nazwie Minecraft. W folderze Minecraft tworzymy folder Textures, a w folderze Textures tworzymy folder Environment. I tutaj będziemy musieli wrzucić dwa pliki, jakie będą do pobrania z opisu. Ale przedtem te pliki musimy zedytować w jakimś programie do edycji grafik. W moim przypadku będzie to GIMP, więc przechodzimy do GIMPa. Po otwarciu naszego obrazu w GIMPie możemy zrobić z nim co chcemy. Jeśli nie pasuje Wam rozdzielczość, wchodzicie w zakładkę Obraz, wybieracie opcję wymiary płótna i te wymiary mnożycie razy 2, dzięki czemu będziecie mieli wymiary 64 na 64. Jeśli dalej nie pasuje Wam rozdzielczość, znowu mnożycie razy 2, dzięki czemu osiągniecie 128 na 128. I tak cały czas, dopóki nie osiągniecie satysfakcjonującej Was rozdzielczości. I to by było na tyle z tego pliku, przechodzimy do następnego. Jeśli zaś chodzi o księżyc, to możemy z nim zrobić to samo co ze słońcem, ale trzeba pamiętać, że jeśli na przykład chcemy go pokolorować, to musimy to zrobić nie na jednym, lecz na 8. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi i wracamy na pulpit. Po zedytowaniu słońca i księżyca wystarczy je wrzucić do folderu Environment. Następnie zamykamy i wszystko będzie działać. Więc jeśli spodobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli coś, co wykonałem w tym filmie, wydało Wam się niejasne, możecie wejść na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w pierwszej linijce opisu, opisać mi problem, a ja postaram Wam się jak najszybciej pomóc. I to by było na tyle i cześć!